Czołem Weak Handz, czołem traderzy i traderki, witajcie w drugim filmie z cyklu Struktura Rynku. Dzisiaj poopowiadam trochę więcej o tak zwanej analizie multiinterwałowej, czyli takim podejściu, w którym analizujemy kilka interwałów, a nie tylko ostatni, aby skuteczniej przewidywać, co aktualnie może się na wykresie wydarzyć i jakie szanse ma na przykład założony przez nas ruch, aby się zrealizował i gdzie ewentualnie może się skończyć. Zapraszam do oglądania. Gdy spojrzymy na świeczkę tygodniową, to zawiera ona pięć świeczek dziennych, jeśli mówimy o rynku Forex, czyli otwartym od poniedziałku do piątku. Na krypto oczywiście będzie to siedem świeczek, ja jednak będę mówił dzisiaj o Forexie. Zawiera ona trzydzieści cztery świeczki czterogodzinowe i około stu dwudziestu świeczek godzinowych. Tak więc czym schodzimy na niższy time frame, tym mamy jakby większą ilość informacji o price action, o tym, co się aktualnie dzieje na wykresie. Ale właśnie to jest bardzo mylące i wielu traderów skupia się właśnie na tym końcu wykresu, tam robiąc swoje analizy i skupiając się na tym ostatnim elemencie. Jest to błędne podejście i właśnie dziś chcę Wam pokazać, dlaczego tak ważna jest analiza wielointerwałowa. Analiza wielointerwałowa jest ważna dlatego, że to czas jest elementem bardzo istotnym na rynku, a wielu z nas go w ogóle pomija i nawet sobie nie zdaje sprawy, że na rynku istnieje tak ważny element jak czas. Bo czym wejdziemy na wyższą ramę czasową, tym ten ruch będzie większy, będzie wymagał większej ilości pieniędzy i będzie trwał dłużej. I odwrotnie, czym zejdziemy na niższy time frame, tym ruchy będą szybsze, będą krótsze i będą łatwiej wykonywane. Więc musimy mieć świadomość tego, że jeśli chcemy złapać jakiś większy ruch, to musimy dać sobie choćby ten element zwany czasem, żeby ten ruch mógł się wytworzyć. Natomiast analiza wielointerwałowa może nam pomóc w określeniu potencjalnych miejsc, gdzie mały, niepozorny ruch zamienia się właśnie w ten większy, czyli wyłapać duży ruch w jak najwcześniejszym momencie jego. I o to w tym wszystkim chodzi. To coś jak surfer, który łapie początek fali, gdy ona jeszcze jest mała, potem surfuje na niej, gdy ona się tworzy coraz większa i większa, a potem gdy ona się kończy i w końcu umiera, surfer kończy swój wspaniały rajd. I my też, tak ci surferzy, musimy złapać początek fali, pozwolić jej się rozwinąć, a potem wygasnąć w odpowiednim momencie z tej fali zeskoczyć. Spoglądając na ostatnie pięć minut wykresu, widzimy tylko czubek góry lodowej. Cała akcja, która spowodowała ten ruch oraz to, w jakiej fazie rynku aktualnie się znajdujemy, jest dla nas ukryte. Tak długo, jak nie zajrzymy na wyższe interwały i nie rozpoznamy odbywających się tam procesów.
Gdy nauczymy się to robić, będziemy mieli większą świadomość fazy rynku i będziemy mogli lepiej przewidywać nasze trady, lepiej przewidywać możliwy zakres ruchu i wybierać miejsca do wejścia. Diagram, który jest Wam już znany, czyli trendy i korekty. Rynek zwykle zachowuje się w ten sposób, że tworzy trendy, czyli ma tendencję do podążania w jakimś kierunku w górę lub w dół. Tu mamy przykład rynku byczego, czyli wzrostowego. Rynek wykonuje impulsy i korekty, tworząc wyższe szczyty i wyższe dołki. Normalne, naturalne zachowanie rynku. Wszystko jest tutaj jasne. Natomiast trzeba sobie zdać sprawę, że tak naprawdę to, co tu nazwałem impulsem i korektą, mógłbym równie dobrze nazwać zupełnie inaczej. Mógłbym na przykład określić to miejsce jako trend, a nie impuls. Również tą korektę mógłbym nazwać trendem, a nie impulsem. Dlaczego? No oczywiście zdajecie sobie sprawę, że to, co widzimy tutaj, możemy określić korektą, impulsem na tym tylko i wyłącznie time frame'ie. Natomiast na innym cała ta korekta będzie długim trendem spadkowym, a cały ten impuls może być korektą jakiegoś większego ruchu. Więc pamiętajmy o tym i tak naprawdę korekta na wyższej ramie czasowej jest często, a właściwie zawsze impulsem na niższej ramie czasowej i trzeba o tym pamiętać, rozumiejąc fraktalność rynku. Krótkie przypomnienie diagramu z poprzedniej lekcji. Mamy tutaj rynek byczy, wzrostowy. Rynek wykonuje impulsy, korekty, impulsy, tworząc coraz wyższe szczyty, coraz wyższe dołki. Wszystko się zgadza. Oczekujemy tego ruchu, lecz w pewnym momencie nasze oczekiwanie byczego rynku zostaje zakłócone, gdyż rynek spada w dół i wybija nam ten dołek po lewej. W tym momencie dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, zdajemy sobie sprawę i zakładamy, że to miejsce jest miejscem strong, jest miejscem swingu mocnego, które nie powinno zostać wyłamane i oczekujemy teraz jakiejś korekty, która nie powinna nam tego wybić, a gdzieś w tej okolicy zawrócić. Czyli mamy już dwie informacje, które możemy sobie wykorzystać, planując naszego trade'a. Ale to jeszcze nie jest wszystko, bo oczywista sprawa jest, że rynek porusza się dalej i gdy wyłamie nam to miejsce, to ten swing przenosi się tutaj. I teraz to jest nasz mocny swing, tamtego poprzedniego już nie ma i tego nam nie powinna cena wybić. Analogicznie to będzie nasze miejsce oporu, a tu będziemy szukać gdzieś w tej okolicy naszego miejsca do wejścia zgodnie z tym już teraz spadkowym trendem. No ale powstaje pytanie, jak to miejsce zawrotki wyznaczyć, jak znaleźć to miejsce zawrócenia trendu na żywym wykresie. I tu właśnie przychodzi nam z pomocą analiza niższego interwału. Popatrzcie sobie. Mamy tutaj impuls, prawda, który idzie i kończy się korektą. Ale ten impuls składa się na niższym timeframe'ie z szeregu impulsów i korekt, prawda? W związku z czym, jak się dowiedzieć, że to miejsce jest właśnie końcem tego swingu z higher time frame, czyli tego białego, nazwijmy go swingu? No bardzo prosto. Na niższym time frame'ie zobaczymy, że w pewnym momencie rynek zaczyna spadać i robi nam change of characteristic właśnie tutaj. To jest dla nas potwierdzenie, że ten biały impuls się zakończył, a rozpoczęła się biała korekta. No o super, to teraz kiedy możemy spodziewać się zakończenia białej korekty? Jak ją rozpoznać? Myślę, że się domyślacie. Tak, ci, którzy już wiedzą, brawo dla Was. Oczywiście stosujemy tą samą metodę, czyli na niższym timeframe'ie będziemy szukać zmiany charakterystyki, prawda? Ta zmiana charakterystyki w tym przypadku nastąpiła gdzie? Tak, tutaj, dokładnie tak. Czyli na tym niższym timeframe'ie zostało złamany ten wyższy szczyt i uznajemy, że to był dołek biały, który zaczął się tutaj i mamy wszystko połapane. I teraz spodziewamy się impulsu, który oczywiście będzie się toczył. I zwróćcie uwagę, że znają, mając świadomość tej struktury rynku i mapując go sobie w ten sposób, możemy sobie wymyślać najróżniejsze scenariusze do zagrania, bo możemy się zaczaić konkretnie na ten dołek, możemy się zaczaić na przykład na shorta z tego miejsca lub gdzieś tutaj. Wszystko to jest możliwe. Zwróćcie uwagę, że ja teraz mówię tylko o strukturze rynku. Nie używamy teraz żadnych innych elementów, które mogą nam jeszcze pomóc wyznaczyć te miejsca. To jest teraz pure struktura rynku, czyli to, co widzimy tylko i wyłącznie z price action. Wyobraźmy sobie, że mamy tu czterogodzinny wykres. Wykres podąża do góry, robi korektę, po czym tworzy się kolejny impuls i wybija nam ten szczyt. Co nam mówi to? Że ten dołek to jest silny dołek. Tutaj zostało zatrzymane spadki, tu zostały położone pieniądze, to jest nasz strong low. Rynek podąża do góry i oczekujemy korekty. Jak rozpoznamy korektę? Na wewnętrznym, czyli na internalu, na niższym timeframe'ie poszukamy sygnałów słabości, na przykład change of characteristic, który będzie możliwym potwierdzeniem, że zakończył się ten byczy swing i rozpoczęła się nasza korekta. Kiedy ta korekta się zakończy? No oczywiście tą samą metodę zastosujemy, czyli poczekamy na internalu, na niższym timeframe'ie, na change of characteristic i uznamy, że najprawdopodobniej ta korekta się zakończyła. Teraz otwarcie longa tutaj będzie w zgodzie ze strukturą, czyli będziemy łapać ten duży impuls do tego całego ruchu. Jak to może wyglądać praktycznie na wykresie? Proszę bardzo.
Mamy tu czterogodzinny wzrost, ta sama sytuacja, silny dołek się wytworzył, silny, ponieważ się obronił, wybił ten szczyt, wszystko się zgadza. Oczekujemy teraz korekty. Kiedy się dowiemy, że zaczęła się korekta? Musimy mieć sygnał Change of Characteristic. Na niższym timeframe on będzie wcześniej, potem w pewnym momencie pojawi się już na czterogodzinnym wykresie i będziemy wtedy mieli wewnętrzny ten ruch, ten order flow wewnętrzny będzie niedźwiedzi, czyli będzie teraz się tworzyła korekta w tym trendzie wzrostowym czterogodzinnym. I mamy tego świadomość jako traderzy, panujemy nad tym i rozumiemy to. Teraz możemy sobie tradować tą korektę, choć oczywiście pamiętajmy, to są zagrania słabe. Silnym, mocnym zagraniem będzie złapanie oczywiście kolejnego impulsu do góry. To będzie najlepsze zagranie. A jak je rozpoznać? Ta sama metoda. W pewnym momencie ten impuls się powinien zakończyć. Pojawi się nam change of characteristic na przykład na piętnastkach i w tym momencie uznamy, że do tego ruchu korekta się właśnie zakończyła. I teraz będzie fajnie złapać kolejny wielki impuls do góry i się do niego przyłączyć, czyli złapać tą falę surfera, gdy ona się właśnie zaczęła tworzyć. Jak ją złapać? No oczywiście przechodzimy na piątki i szukamy Change of Characteristic na piątkach. W tym przypadku nasz Change of Characteristic symbolicznie jest tutaj i od tego miejsca możemy założyć, że rynek podąży do góry zgodnie ze wszystkimi interwałami, a my wyłapiemy co najmniej tak długi impuls jak ten tutaj. Do tego wszystkiego możemy oczywiście i powinniśmy dołożyć to, co już macie w swoim arsenale, bo przecież jesteście już traderami, macie w swoim arsenale różne narzędzia. Możecie dołożyć popyt, podaż, płynność, premium discount, jeśli ktoś stosuje tą terminologię do ceny wykupionej, wyprzedanej, Fibonacciego, cokolwiek zastosujecie, to Wam może pomóc wynaleźć to miejsce, czyli na przykład powiedzmy, że złapiecie Fibonacciego z tego ruchu, prawda? I Fibonacci na przykład tu będzie na przykład sześćdziesiąt jeden osiem i wy z tego miejsca zaatakujecie albo poczekacie na chocza i jak będzie CHoCH i korekta w tym miejscu, zagracie sobie tego gold, gold longa długiego i bardzo zyskownego. Wykorzystując określone timeframe'y, możemy sobie bardzo ułatwić tradowanie i zamiast strzelania na oślep mieć nadzieję, że wstrzelimy się we właściwy moment na rynku z naszą transakcją. Przykładowo możemy użyć timeframe'u day, czyli tego największego, jako miejsce, gdzie poszukamy potencjalnego zawrócenia czterogodzinnego trendu. Na czterogodzinnym będziemy na, na tak zwanym narrative, czyli narracyjnym, będziemy szukać tego, czy jesteśmy teraz w trendzie, czy w korekcie, czy w impulsie, czy w korekcie na tym czterogodzinnym. Na M piętnaście będziemy patrzeć, czy to się właśnie ten trend albo korekta kończy, albo zaczyna. A na M jeden, M pięć możemy szukać konkretnych miejsc do wejścia.
potwierdzających te z M piętnaście miejsca potencjalnego zawrócenia. No i kończąc, ostatni slajd, mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Przepraszam za mój głos, ale jestem troszkę niedysponowany. Praktyka tego, o czym powiedziałem. Pamiętajcie, że rynek robi zawsze co chce. Mark Douglas, wszystko może się zdarzyć. Każda chwila jest jedyna w swoim rodzaju i każda przewaga i wynik są wyjątkowymi doświadczeniami. Tak więc w sytuacji potencjalnego na przykład trendu spadkowego my tu zakładamy, że zacznie się teraz jakaś korekta, prawda? I ta korekta się wytworzyła. Teraz następnym naszym założeniem jest, że to miejsce tutaj się obroni, prawda? Zgodnie z tym, jakie są zasady. Ale musimy pamiętać, że nie wiemy, czy się obroni. Rynek może zrobić wszystko, co zechce. Dlatego zawsze, jak coś planujecie, miejcie oczy otwarte i patrzcie, co wam rynek mówi, czytajcie informacje i starajcie się je składać w całość, aby nie narazić się na niepotrzebne straty, bo rynek może zrobić to, czego oczekujemy, czyli może nam w pewnym momencie zawrócić, zrobić change of characteristic i podążyć w dół, ale równie dobrze my tu się zaczaimy na shorta, a on podąży do góry, wybije nam ten szczyt. Co to daje, albo co to zmienia? Wszystko, kochani, da się ogarnąć, jeśli się panuje nad swoim traderskim mindsetem. Jeśli graliście tutaj cokolwiek i się to nie powiodło i rynek wybił to do góry, to możecie spokojnie przestawić się, aha, skoro tak ważne miejsce się wybiło, to najprawdopodobniej skończył się ten trend i idziemy do góry, prawda? I co będziemy robić? Będziemy szukać longów, oczywiście cały czas pamiętając o strukturze rynku. Tyle na dzisiaj w tym filmie. Yy, miały być ćwiczenia praktyczne, ale się nie wyrobiliśmy czasowo, będzie to za długie, a więc ćwiczenia praktyczne to będzie osobny film. Jakbyście mieli pytania, pisać, dzwonić, wysyłać gołębie. I do zobaczenia w filmie, w którym spojrzymy na to wszystko już praktycznie i ten chaos struktury rynkowej ubierzemy w jakieś ramy, korzystając z tej wiedzy, którą Wam w tych dwóch filmach przedstawiłem. Czuwaj, rynki nie śpią.